Witam wszystkich. Wybrałem się na spacer, żeby troszeczkę posprzątać. Już parę fantów mam. Jakaś butelka zwrotna, jakaś puszka. Idziemy dalej na luzie zobaczyć, co będzie. O, już coś mamy. Buteleczka. Postaram się te piętnaście minut pochodzić. No i jest kola. To jest perła. Dlaczego oni robią, oj, butelki niezwrotne? Już jakaś stara. No już nie pierwszy raz sprzątam, chociaż pierwszy raz stwierdziłem, że nagram. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak, w tym głównym trakcie. Zobaczymy. O, jakieś papierki po lodach. Muszę zobaczyć, jak to wyjdzie, jak kamerę ustawić, bo tak szczerze mówiąc to jeszcze nie bardzo, nie bardzo mam doświadczenie. Wyżej, niżej. Jeżeli możecie, to powiedzcie, jak wy ustawiacie kamerę. O, i tu jest buteleczka, flaszeczka. Już troszeczkę wyżej. Tam miałem fajną znajdkę na początku, ale zostawiłem, żeby tego nie targać. Zobaczycie na sam koniec filmu. O, tu widać, że jest trochę więcej śmieci. Jakaś tubka, chyba aluminiowa. Papierek. No tego niestety nie dam rady zabrać teraz. Nie jestem przygotowany na takie gabaryty.
Ja to oczywiście później wszystko posegreguję. O, koreczki będą na koreczki. Jest tego tyle, że nie wiadomo co łapać. Jakaś butla. Oj nie, zobaczmy później, co to jest za butelka. No oczywiście tego jest najwięcej. No jeszcze weźmiemy tego plastika. O, to chyba jakaś albo stara butelka, albo jak, jakimś winie. Oj. Dobra. No, zmienić wycieraczki w samochodzie i wyrzucić tutaj opakowanie. No. Idziemy dalej zobaczyć. O, tutaj coś widzę już. Jakiś plastik. Oj. Jakieś szkło. Kolejna butelka. Oj, coś nie widać, coś. Inaczej muszę sobie tą kamerę ustawiać. Następna butelczyna. Nie wiem dokładnie, jak rozpoznawać butelki zwrotne od niezwrotnych, jeżeli nie mają etykiety. Może ktoś ma jakiś patent na to? Jest coś wybite na szkle, czy, czy jak to wygląda? Jest jeszcze jedna. O. Kubuś. Dzieci, żeby takie rzeczy robiły. O, folijka. Już trochę wrosła w ziemię. Słoik po ogórkach.
Paluszki. Dobra, pochodzę jeszcze trochę. Włączę się, jak coś znajdę ciekawego. No i tak będziemy pomału kończyć. Jeszcze tu jakieś ostatnie kubeczki. Torba, jak widać, jest pełna. No i tutaj jest fant dnia. Skrzynka tyskie. Ponad wszystkie. Pełna, znaczy pełna, cała. Zabieramy, zobaczymy, ile taka skrzynka jest warta. No i dobra, bierzemy skrzynkę. Idziemy pomału do samochodu. Jeżeli możecie, to dajcie jakieś wskazówki, jak wyszło, jak na pierwszy raz. Najbardziej to mi chodzi o tą kamerę, bo nie bardzo wiem, jak ją ustawić. Mam ją na klacie i troszeczkę nie zawsze chyba łapie tak, jakbym chciał. Także jak możecie, to komentujcie. Dawajcie suby, łapki w górę na zachętę. Jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, to takich filmików będzie więcej. Na razie dzięki i do zobaczenia. No i jeszcze małe podsumowanie. Trochę plastiku, trochę puszek, butelek. Te mi się wydaje, że są niezwrotne. Te dwie raczej na pewno zwrotne, jakieś tam słoiki. No i skrzynka, no cała jest. Także zobaczymy, co z nią zrobię, jeszcze nie wiem do końca. Pozdrawiam, na razie.